Elo, najpierw info, został założony TikTok, na którym będą normalne filmy. Zapraszamy, link w opisie. Witamy buty Dum Boomem. Ściągamy w wcześniejszym odcinku. Był drugi dzień w tym wojsku. Zapraszamy na kolejne przygody. Majka, elo.
Siema widzowie, to jest kolejny odcinek Życia Krawędzi.
Przyznaję
się, dawno nie nagrywaliśmy, tylko na zapas w lecie wlatywały odcinki.
No. Ja się jaram, że
nagrywamy znowu.
Miałem
się spotkać na parkingu, a na tym molo. Z takim bratem takiego Takiego Logana.
No. Mam nadzieję, że
nie pomylił parkingów teraz ten brat. A co on jest?
No co on ma
za furę?
Hop.
Siema.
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 Siema. No to nie.
A skąd masz taką fajną furę?
Kupiłem sobie wczoraj.
No. A co to było Logana? Dobry.
A czemu ty jesteś łysy?
No.
Taki jeden, no, na takiej wyspie Kapariku, taki jeden fryzjer miałem, no. Co ty mi robisz?
Nic, nic. Proszę, a po co mnie nie być? O, Helena. Siadaj. Nie, nie tym dziadem jedziemy, chodź.
To jest fajna fura.
Ała.
Ała.
Wsiadaj, Kasti. Ej, to ty jesteś Kasti.
Jak w ogóle masz na imię?
Przemek.
A,
Przemek.
Bo zawsze, no.
Mówimy, no, że ty jesteś tym.
Ile ty masz lat?
Ja mam
Z jakieś 18 lat można powiedzieć.
Ten Logan mi mówił, że masz 16.
No.
Bo trochę mi się to myli, bo ja byłem bezdomny do niedawna i no. Wiesz,
I chodzisz podobno z nim do klas, bo nie zdawałeś cały czas.
No.
On już jest w ósmej podstawówce też.
No.
A w ogóle jaki jest jego ulubiony nauczyciel?
Co?
Jaki jest ulubiony jego nauczyciel?
A pani taka od niemieckiego.
Ulubiony?
Tak.
A wiesz, ona jest najgorsza, ona kurde słucha tego Blackpink, co nie grali tam na tym.
Najlepsza, najlepsza to lubię. Dobrze. A cię tutaj wysadzę. I będziesz musiał iść sam na rakasti.
No.
Jakiś Przemek, jakiś głupi lej, brat jego.
Dobra. To my
Widzowie,
mamy
rozpocząć karierę rapera za niedługo. No właśnie będziemy rozpoczynać.
Radio LS. Uwaga, uwaga. Firma Puma ma zaoferować dom koło słynnego rapera Haruto.
Dobra, więc
To jest dzwonię tylko wstanę.
Proszę zadzwonić pod numer 2 1 3 7 6 9 6 7.
<laughs> Dobra,
Za chwilę widzowie się widzimy. Widzowie, wybieramy ten numer. Tu, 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 trrr, trrr. Ojej, do firmy Puma.
Halo. Dzień dobry.
Ja
Strony Puma.
chciałem wynająć dom.
Tak jasne. W zestawie będzie tam ogóreczek z solą, to na pewno. Do zrobienia mizeryjki przepysznej. O Helena, no i tyle.
A
Będzie jakaś dziewczyna może?
Nie.
A, no.
O Helena.
No to gdzie jest ten dom? Koło Haruto?
Tak, słynnego rapera. Auto.
Rejza.
To widzimy się już tam, jak dostaję kluczyki.
Dobra. Widzowie. No,
Już wynajęliśmy dom. Tak samo jak u Haruto jest. Czemu to jest figurka Pumy? Ciekawe, co się stanie, jak nacisnę. Tit!
Puma!
Serio to coś gada?
Ciekawe, co się stanie, jak dotknę tego obrazu. Z takim czymś. Tit!
Dzień dobry, witamy w domie Pumy.
Ale ciekawe, co się stanie, jak odpalę kompa. Tego, co mam Haruto, takiego samego, pewnie to jest. Dobra, odpalam kompa, pup.
Poddać się, poddać się, poddać się, poddać się.
Kto to gada?
Jestem mafią Mirada.
O, a i
O kurde, Kastli. Siema Kastli, poddaj się, poddaj się. Nie możesz mieć domu tego z Pumy. Masz bułkę i jadę.
O!
Zapamiętaj to. Kot. S, Ara.
Ciekawe, co jeszcze, jak odpalę jeszcze raz tą pumę. Tit!
Twoje auto będzie zniszczone, jak tu nie przyjdziesz.
Co? Co to jest? Co to za fura? A tak się... A ty mówisz, że ja gratem jeżdżę.
To jest moje najlepsze auto.
A to z tym Porsche?
Nieważne. Tamto jest słabsze od tego.
Co?
To jest moje kochane autko z 20 lat.
Dobra, widzę. Teraz lecimy sobie na molo. Tam podobno ma być też ta mafia.
Mimo feta.
Widzimy się na molo. Dobra, widzowie.
No, dzwoni wojsko.
Tak odmówiliśmy temu.
Dzwoni wojsko.
Dobra, odbieramy.
Dzień dobry. Chce pan drugą szansę?
Nie.
Dobrze, do widzenia.
To widzowie, jedziemy na stację robić napad na sklep. No nie, nie mamy na razie broni przy sobie. My jedziemy teraz skatepark. Mam nadzieję, żadnego tam gangusa nie będzie. Nikogo. To jest niebezpieczny skatepark tymi czasami. Tu jest Olek głupek jakiś. Ej, ej, mordo!
Co ty chcesz?
A ty w ogóle jesteś taki, wyglądasz jak jakiś kurde frajer.
Jak menel.
Ty jak łysy jakaś pałek, jakiś kaczor Donald wyglądasz.
Ty jesteś łysy.
Ty kurde, chodź tutaj Menelu.
Ała. Robisz.
Frajerze, ci się naprawdę boli?
Chodź, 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 chodź.
Co się dzieje?
Dawaj. Byłeś?
Panowie!
O. Ała!
Bo jak...
Ała!
Co pan robi, panie policjancie?
Dobra, gleba, gleba.
Co chcesz?
Co tu się dzieje?
Wypadł stąd odjedź.
Nie wiem.
Co tu się dzieje?
Ten zaczął się ze mną kłócić tutaj.
Nic się nie dzieje. Ten się zaczął kłócić,
Ona...
Ten się zaczął.
podszedł do mnie i powiedział, że jestem...
Dobra! Panowie! Załatwimy to jakoś inaczej.
Co?
Opiecze rozchodzi. Rozchodzicie się?
O.
Dobra, idę.
Spadaj.
Ty spadaj, frajerze, z mój skatepark.
Utkaj mordę.
Bo ty kurde za chwilę będziesz chciał wybudować kasyno.
Utkaj mordę.
Mamy widzowie gdzieś, lecimy, widzimy się zaraz.
A?
Widzowie, musimy obiecać Natanowi teraz. Ty pokój w naszym nowym domu. Szkoda tego kolegi. Ej, Natan, to ty? Halo, to ty, Natan?
Co? Co? Ta.
A wiesz, że ja mam dom nowy i mogę ci dać pokój?
Jaki pokój.
Na moim nowym domu.
Jak weźmiesz jeszcze tego, co tu leży. Wstawaj, gruby.
No mogę go wziąć. Halo?
No masz hamburgera?
No dam ci w moim nowym domu, jak się pan wprowadzi. Ja pana w ogóle jeszcze nie znam.
On bardzo lubi hamburgery.
No widać trochę.
Pojedziemy?
No. O, możemy.
Siadaj, gruby.
Siadajcie do auta, my jedziemy do tego, do...
O, frytki tu masz. Ej, gruby, chcesz frytki?
No.
Trzymaj.
Dzięki.
Tutaj musimy wycofać.
Ja co ty robisz?
Ja cofam. O. W ogóle znasz na to takiego Przema?
Nie.
Bo jest taki jeden, co myśli, że jest takim gangusem i no, nie jest i tylko mówi no, jakieś dziwne rzeczy. Lecimy. Zielona nam tu jada. No i my jedziemy sam.
Jedzie, panie.
Puma!
Kto to powiedział Puma?
Puma. R, L, S. Puma.
Dobra, przyjechaj na czerwonym.
Troszkę szybciej.
Przyjechaj na czerwonym.
Troszkę szybciej.
A śpiesz. Dobra, i tak się w sumie śpieszymy, chłopaki.
Gruby jest głodny. Ej, podjedź grubemu do tego kebaba tam co jest.
Gdzie tego kebaba?
Za nami.
A tego kebaba, no.
Ty baba?
Tak.
A chcecie? To nie tutaj, gruby, to nie tutaj. Siadaj.
Nie tutaj, gruby. Nie tutaj, w prawo. Prawo.
Gruby.
No.
A to tutaj. Kebab tam.
A jaki rozmiar kebaba bierzecie?
Ja chcę... Ja muszę zobaczyć, co tutaj jest. Ja chcę broszet. Albo nie, po prostu kebab. Gruby, rób tam kebaba nam.
A czemu on tutaj pracuje?
No bo on kiedyś tu pracował podobno. Ale go wywalili za to, że podjadał kebaby.
Faktycznie? Wow.
Co on robi?
Czyli tak się robi mieszane?
Ja chcę mieszany, mieszany.
No ja też. Jak to ma być mało, a nie takie XXL, jak ty na śniadanie jesz. Podobno.
No tam. No tam.
Co?
A ty dalej się piłką nożną interesujesz i wagrami?
Nie, teraz siatkówką.
No.
Planuję zostać siatkarzem. Chcesz papieroska takiego? Nie. Taki miętowy. Ach.
A w ogóle słyszałeś o tym całym Bed to Holidays?
No. Gruby, zrobiłeś te kebaby?
Bo jeszcze
No, zrobił się.
Dawaj kebaba, gruby. Dobra, jedziemy. Chodźcie. Daj mi poprowadzić. Nigdy nie praktycznie jeździłem furą. Mam prawo jazdy, ale w ogóle nie jeździłem prawo jazdy.
Grubasek, wsiadaj. Ja ci zaznaczę, to jest gdzieś na łajnu. Zaznaczę ci. Mordo, spokojniej, spokojniej jeździ. Furę rozwalisz. Mam ten na... No, do mojego domu jeździ. Wiesz, gdzie mieszka taki Haruto słynny? Skąd ty znasz ten objazd kanałami? Halo, Nathan. No widzowie, jak on kurwa pędzi tym autem. Ja nie mogę. I śledź. Marmoladę. Za chwilę auto rozwali. Będzie musiał jechać do tego nowego robusu mechanik całego.
Kurde, jakie to jest szybkie, za ileś to auto.
Nie wiem, taki jeden kolega Haruto mi kupił.
A za ile?
Nie wiem sam ile to kosztowało, jakieś 500 koła. Nie wiem, sam nie... No, auto jest takie drogie, że nawet nie miałem stać było, więc kolega mi kupił Haruto.
Który dom?
Ten tutaj po lewo. Co?
Ten?
Okej. Na chwilę! Tak, ten.
Że widzowie, że stara, wiadomo. No to wybierzcie sobie pokoje. No.
Gruby! Ty na kanapie. On zapadnie.
Łóżko się zapadnie pod nim i na kanapę idzie.
Suń dupę, gruby. O, tutaj jest może jakiś pokój. Chodźcie. O, tutaj są.
Ale jeden na górze jest mój.
A, tu jest biuro jakieś.
A w biurze to ja pracuję nad piosenkami nowymi.
O! Gruby, chodź tu! Gruby. Ej, gdzie jest gruby?
W spokoju innym.
Chodźcie tu na dół. Ej, na dół chodźcie.
No.
Gruby, odzywaj się.
Co to jest? Włóż!
Chodź, gruby, patrz. Gruby, chodź. No, gruby. Patrz. Chodź za mną, gruby. I znalazłem pokój dla ciebie. Idealne łóżko. Nawet. Co wy robicie?
Nie wiem, gruby nie umie się chodzić.
Suń dupę. Gruby.
Widzowie, ja nie mogę z tym grubym jakimś.
No tutaj te drzwi, o te, prosto, widzisz?
Gruby!
Gruby, odzywaj się, bo cię nie słychać.
Dużo.
Patrz, idealne łóżko dla ciebie. Połóż się, zobaczymy.
No i teraz ty nagrywam.
Połóż się.
I co z tym?
No, idealne.
No gruby idealne łóżko na ciebie. Fajne. Tylko idź mi stąd, bo ja teraz nagrywam odcinek krawędzi.
Co to? Dobra.
No a ty gdzie nie będziesz mieć pokój? Gruby tutaj może mieć.
U góry. Dobra, idę spać, nara.
Widzowie, widzimy się zara. Jestem w ogóle sam w domu tutaj. Bo idź po cztery. W ogóle chory jestem, widzowie. I będzie przerwa od środy do soboty. Dlaczego będzie mieć przerwę? Bo nie wiem, kiedy to odcinek wrzucam. <laughs> Co tu jedzie? Co to? Mam nadzieję, że to nie do mnie jedzie. Jakiś Blackpink, widzowie. Co tam się odpieprza? Halo, dzień dobry.
Halo.
Witam.
No dzień dobry.
Chcę panu zaoferować no, dobrą przyszłość. Mój kolega się wypowie też.
No. Słucham.
Kolega chyba powiedzieć.
To tak. Zaoferujemy panu drogę z tej wersji.
Dobra, mogę przyjąć.
Czy pan umie utrzymać?
To tylko musi pan wejść do samochodu.
A w ogóle czemu w takich dziwnych barwach to? Czarno-różowych to są barwy przeklęte.
Dobra, niech pan siada.
Nie da się przejść, to jest do dwie osoby samochód.
No to na dach.
Kurde, i jak teraz w Fortnite jedziemy. <laughs>
Logan, siada.
O! Nie da się na tym jechać na dachu.
No i to był właśnie test. Czy pan umie utrzymać równowagę? Proszę jeszcze raz.
O!
Musi pan jechać do jakiejś sklepu po coś, podwieźć pana?
Co?
Musi pan jechać do sklepu po coś, podwieźć pana?
No.
To jak to?
Gdyby co on pierdoli, tak cicho jest ten typ.
Gdzie mam pana podwieźć?
No, po domu i nie jadę chyba dzisiaj chyba.
Podwiozę pana do sklepu.
Dobra, dobra, może pan.
Dawaj.
Proszę wsiadać.
I'm gonna fucking lose it! Come on! Hurry up!
To tak jak tak, czy pan umie prowadzić?
O!
Pana, pan musi się utrzymywać!
Tak. Też przy większych prędkościach.
Jak pan zaprowadzi z rampy Red Bulla, to jak pan będzie? Co, jak pan będzie się utrzymywać przy takim?
Normalnie kiedyś jeździłem na desce i wykonałem kiedyś Jezusa 360.
No ta, ta, ta.
A pan umiał trzymać.
Pan się nie umie.
Biegnie.
Dobra, panowie, jedziemy do tego sklepu.
Tak, tak. Mamy dla pana kolegę.
Uwaga, uwaga. Przypominam. Auto sponsorowane przez Puma.
Co znowu ta puma? <laughs>
Tak.
Puma.
Co ma jaja? Tam czeka na pana Puma. Co ma jaja zrobię.
Uwaga, uwaga.
Oh, you can't do this to me!
Widzowie.
Don't fucking trap me!
Za niedługo wlatuje piosenka Puma.
Let's go!
Co je? Proszę pana, a pan nie spadnie tam.
Trzymać się tam! Właśnie tu.
A pan włazi.
A czemu to w ogóle jest w czarno-różowych barwach, panie? Dlaczego to jest w czarno-różowych barwach?
No bo to jest... Tacy są nasi idole.
Idole?
Niech pan idzie do sklepu, tam zaraz przyjdzie sklepika.
Dobra. Ja to się odjebało. Halo, dzień dobry. Ja chciałem kupić ogórki ze solą. Nieważne. Teraz
Patrz!
fajne. <laughs> Proszę, te ogórki z solą, panie.
Tylko.
Dobra.
Pan w magazynie, muszę przynieść. Ze solą, tak?
Tak.
Dobrze, ale sól tutaj na dzisiaj. Muszę poszukać, to tylko.
<laughs> Co to sklepikarz widzę.
O, tutaj pan ma sól, tutaj pan ma sól. Proszę zabrać po ogóreczki.
A w ogóle zna pan tego piosenkę Kukiowice?
Tak, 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 proszę tam poczekać.
<laughs> XD. Roast po Kukiowicach widzę. Ej, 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 Kukiowice, nowy serwer. Stworzyliśmy z Damianem nowy serwer na Minecraft. Dalej coś tam wbija IP w opisie, widzę. W ogóle widzowie, pojawi się tak odcinek z takiej gry jak Riders Republic.
Ała, jakie
O, co to jest? Bierze ogórki.
Kurde, nie tak się tu prawie.
No, to super, że to... A czemu to jest z nutką róży?
No bo taka jest najlepsza. Najlepsza ogóreczek. Do widzenia.
No co to jest, widzę? Smak... A w ogóle pan lubi te barwy, z jakim jest to auto namalowane?
Nie, o kurde, policja, policja.
No to policja robi! Widzowie, to na tyle z tego odcinka i elo!